Dzień dobry. Właśnie to jest Chorwacja. I dzisiaj chciałbym trochę mówić o szram... <laughs> Dzisiaj chciałbym trochę mówić o szmaragdowa tablica, która opisuje te siedem praw uniwersalne, które dzisiaj niektórzy naukowcy uważają, że po prostu to oni odkryli, ale to jest, ma paręnaście, jakieś setki lat. I dzisiaj będziemy mówili o elementu woda, elementu ziemia. Jak ty będziesz zaobserwować, woda to jest plastyczna, to jest element, który po prostu jest w stanie drążyć, rozpuścić elementu ziemia. Zobacz, co jest na skała. To ona spokojne, tak, powoli to wszystko robi. Woda, jak wiecie, to jest nasza emocja. Skała to jest każda struktura, każde przekonanie, każde usztywnionych wartości, czy, czy myśli, czy e, stereotypów, które mamy w swojej, w swoje, w swoje umyśle. A jak ty będziesz zauważył, jak jest potrzebne też e, dla wody pewne, woda nie ma kształt. To, co da, nadaje kształt woda, to jest właśnie element ziemi, bo aby nasze emocje miał sens, jest potrzebny właśnie pewien kształt. Tak? A kształt to jest właśnie nazywanie, dawanie formy, dawanie pewnych przekonania. Te przekonania uwięzią nasze emocje w pewny kierunek działania. Dlaczego to jest ważne? To jest piękne, nie? Posłuchaj tego dźwięku. Jeżeli ty chcesz nauczyć sprawy ezoteryczne, ty musisz otwierać twojego serca właśnie na odczuwanie takich miejsc. Bo wtedy ty jesteś w stanie obserwować, wtedy będziesz w stanie zrozumieć, że to, co jest u góry, jest podobne do tego, co u dołu. Wtedy zaczynasz otwierać się brama wiedzy dla ciebie. Zaczynasz zrozumieć, że ty jesteś częścią tego wszechświata. Wtedy to nabiera sens być w takim miejscu. Dzięki.